No dzieci cieszą się, że przyjęły pierwszą komunię świętą, ale też jest taki jeden Pan, który każdego dnia jest przy ołtarzu u nas i nie tylko w pierwszej komunii świętej, ale codziennie przyjmuje Pana Jezusa i też ma rocznicę w tym roku i też chcę podziękować Panu Jezusowi w takiej krótkiej modlitwie, taka niespodzianka dla nas, żeby zobaczyć, że naprawdę można być całe życie blisko Pana Jezusa.
Panie Jezu, dobry pasterzu, dziękuję Ci za rodziców, którzy przeprowadzili mnie, dziesięcioletniego chłopca, przed Twój święty ołtarz, przyjmując z rąk kapłana ciało i krew Pana naszego Jezusa pod postacią chleba i wina w pierwszej Komunii Świętej w roku pańskim tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym, trzydziestego maja, to jest sześćdziesiąt dziewięć lat temu. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją bezinteresowną miłość. Przy-, przyjmując Cię do swego serca, dajesz pokój i dobro memu sercu i tym, którzy Cię przyjmują. Bóg zapłać.
Się tak pięknie możemy się zawsze modlić. <laughs>